Seria Die Hard, czyli u nas Szklana Pułapka, to klasyka kina akcji z Bruce'em Willisem w roli Johna McClane'a. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku świat zobaczył pierwszą część, w której policjant musi samotnie stawiać czoła terrorystom w wieżowcu Nakatomi Plaza. Film, jakby nie było, stał się hitem i wzorem dla wielu późniejszych produkcji. Na podstawie filmu powstała również gra komputerowa. Właśnie to zrobił producent Piranha Games, wydając w dwa tysiące drugim roku grę zatytułowaną Die Hard Nakatomi Plaza. Jest to strzelanka, która pozwala nam się wcielić w głównego bohatera McClane'a i przeżyć wydarzenia z filmu na własnym monitorze. Dzisiaj właśnie będę testował ten tytuł na karcie Radeon X piętnaście pięćdziesiąt. Na początek ustawienia grafiki, czyli rozdzielczość tysiąc dwieście osiemdziesiąt na tysiąc dwadzieścia cztery w wysokich detalach. Grę zaczynamy tuż po krótkiej cutscence, kiedy to John z lotniska zostaje podwieziony czarnym Lincolnem do hotelu Nakatomi. No i tutaj raczej akcji za bardzo nie ma jak na razie, wynik klatkowy praktycznie cały czas sześćdziesiąt F P S ów. Ten sam wynik również utrzymuje się podczas szwendania po pustych miejscówkach i korytarzach. Również w późniejszych etapach gry klatki pozostawały na tym samym poziomie. Grafika w tytule jest dosyć prosta i nie za bardzo wymagająca, dlatego myślę, że spokojnie można by było tu pograć na jeszcze słabszych kartach niż X piętnaście pięćdziesiąt. Chociaż sama gra może nie ma ocen wysokich lotów i jest to raczej pół na pół, to myślę, że z całą pewnością można ją polecić dla fanów Szklanej Pułapki, do których również się zaliczam. Natomiast jeśli chodzi o X piętnaście pięćdziesiąt, spokojnie można sobie na niej pograć w full detalach i rozdzielczości tysiąc dwieście osiemdziesiąt na tysiąc dwadzieścia cztery.